Dzień dobry moi drodzy, witam ponownie na Casehugu, gdzie ponownie będziemy próbowali z wpłaconej stówki coś ciekawego wyszpącić. Ostatnio udało się zrobić rękawiczki i uspa, którego nawet sam chciałem dla siebie. Przypomnę, że sama strona jest dla osób pełnoletnich. Jeżeli chcecie wpłacić sobie środki, możecie skorzystać z mojego kodu FLIST, wtedy dostajecie dwadzieścia procent do wpłaty. Natomiast pamiętajcie, że te skrzynki mogą oddać, mogą zabrać, więc musicie się mierzyć z tym, że po prostu środki, które wpłacicie, możecie, możecie przegrać, tak, i, i skończyć na, na sam koniec z niczym. Mój kod możecie sobie wpisać tutaj w tym miejscu, tak jak wspominałem, dwadzieścia procent bonusu do wpłaty wtedy dostajecie. Ja sam też zapraszam na mojego Twitcha, gdzie praktycznie codziennie streamuję gierki z kolegami, czy to z C S A, czy czasem się jakieś skrzynki pootwiera. Ostatnio zagrywamy się w Rematch. Swoją drogą bardzo, bardzo fajna gierka do grania z ekipą i szczerze polecam. No my co, no zaczniemy sobie od bitwy. Zaczniemy sobie od y, bitwy normalnej i tak naprawdę pójdziemy sobie podobnym schematem jak ostatnio, czyli małymi łyżkami, a nie chochlą. Bitwa jeden na jeden z botem Nitro i zobaczymy, czy to starcie nam się uda wygrać. No na razie, na razie wygrywamy. I udało się wygrać. No profit nieduży, bo nieduży, ale zawsze. No teraz, skoro udała się bitwa klasyczna, to możemy sobie zrobić teraz underdoga w takim, w takim formacie. Tym razem botkaczka. I zobaczymy. Na początek, początek dobry, obiecujący. Druga skrzynka już trochę mniej i zobaczymy teraz następne. Z tego co dobrze pamiętam, tak, to S S G jest trochę droższe, no ale trochę odjeżdżamy. Średnio mi się to podoba.
I ostatnia. I chyba to mamy. Tak. sześćdziesiąt sześć złotych wygrane i mamy już sto pięćdziesiąt cztery. Mm, dobra, no dajmy sobie teraz klasyczną w takim razie. W takiej, dokładnie taką samą. O, ten sam bot się wylosował. Początek bardzo dobry, bo jedna i druga oddała. Teraz chyba nasz jest troszeczkę droższy, tak. Małymi łyżkami pomału do przodu, no ale nie aż tak pomału. Coś mogłoby dać troszkę lepszego, ale też nam, a nie botowi. No minimalna różnica, ale mamy to. Mamy to dyszkę profitu. Dyszka profitu to zawsze jest profit. To trzeba o tym pamiętać. Dobra, zmienimy sobie trochę format. I dajmy sobie dwa razy Tero i dwa razy Bombiksy za pięćdziesiąt osiem, czyli już trochę, trochę więcej, ale ostatnio te, te takie bitwy też dawały największy profit. Początek słaby, przynajmniej dla nas. Druga skrzynka, no tutaj tragiczna z jednej i z drugiej strony. No tak, tak średnio bym powiedział. Zresztą kałaszek trochę uratował, ale i nie nas. Dobra, zagrajmy sobie może jeszcze raz taką samą bitwę. No, zwolniło tak, że już trochę szybciej mi serce zabiło, ale w końcu koronka. I zobaczymy, co ona odda. Leaded Glass, bardzo ładna M cztery. Co prawda Battle Skirt, ale, ale tak bardzo ładna. Uuu, tutaj umpik też bardzo ładny. I mamy to. I teraz już to, co zabrało wcześniej, teraz, teraz oddało. To możemy sobie sprzedać. Mamy sto czterdzieści trzy. Dobra, zagrajmy sobie Underdoga.
I zobaczmy teraz, czy bot Horcho coś ciekawego wydropi. No dawno nie widziałem, że bot koronkę jakąś wydropił. Teraz sameczkę Night Terror, Glock i Um. No i mamy to. Mamy to, profit ładny. Pomału się odkuwamy, pomału to idzie do przodu. Dobra, był klasyczny, to teraz, znaczy był underdog, to teraz sobie dajmy klasyczną i delikatnie zmieńmy. I sobie dajmy dwa, może coś innego ciekawego jest. Ostatnio coś mi mrugnęło, że jakieś nowe skrzynki takie niezbyt drogie są. A no ja też takie, takie właśnie niedrogie głównie chcę otwierać. Chcę wam pokazać, jak to wygląda przy takich budżetach na raczej, na które jak nie każdy, to przynajmniej większość ludzi może sobie pozwolić. O, i zagrajmy sobie no trochę grubiej, za siedemdziesiąt dwa w trybie klasycznym. Dwa razy Foxy, dwa razy Bombix. No ten Digielek, który tutaj jest, to jest takie moje ciche marzenie na ten moment. No ale nie wydropił. Na razie przegrywamy. Zobaczmy, co od Bombix. Kałaszek w niezłym stanie. I ponownie kałaszek. Dokładnie taki sam. No i mamy ile? Profit minimalny, ale zawsze. Dobra, teraz zapamięci sobie już zmienimy na underdoga i może dajmy, dajmy to samo, może teraz wypadnie coś lepszego. Czu, czu. Początek już bardziej obiecujący niż ostatnio. No było blisko korony, ale Umpik też, też bardzo dobry. I chyba to mamy, zgadza się. No i teraz trzydzieści złotych zarobione. Pomału do przodu budujemy sobie ten balans. Dobra, teraz trochę zmienimy. Poprzednio było Foxy. To teraz sobie zmieńmy na coś innego.
Tu, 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 tu. Dobra, dajmy sobie Catch P P dwa razy. I no po, i Bixon, no nie wiem, to chyba moja chyba moja ulubiona skrzynka na, na ten moment. Niby za dwie dyszki, ale daje bardzo ładnie. Dajmy sobie bota i zobaczmy, co tu się zdarzy. Tu, M, tu M P siedem tańsza. No teraz Famasik trochę lepszy, ale nadal przegrywamy i coś, coś musiałoby teraz fajnego dać. No i daje i nam, i botowi. Ale bitwa ładnie oddała. Dobra, stwórzmy sobie jeszcze raz taką e, samą. C Z K Eco. Ba-, bardzo ładna swoją drogą, moim zdaniem. Niedoceniana. Druga już w trochę gorszym stanie. U, tutaj kałaszek za pięćdziesiąt trzy. E, no i mamy dziewięćdziesiąt pięć. Dobra, to zróbmy sobie e, za osiemdziesiąt. No, ja generalnie odradzam takie większe oliny paniczne trochę, ale, ale zobaczymy, czy się uda tym razem. Mam skłonność do, jeżeli przegrywam kilka bitew pod rząd, to mam skłonność do właśnie takiej niezbyt rozsądnej zagrywki i zobaczymy, czy się uda. No na razie jest ok. Na razie jest ok i mamy to. No udało się. Z osiemdziesięciu sto sześćdziesiąt trzy. No ale mówię, to jest takie średnio, średnio rozważne. Sami, e, sami tak e, nie róbcie, lepiej mówię, pomału do przodu. No i jak pomału do przodu, to sobie zagrajmy może coś, coś takiego. W takim razie za czterdzieści pięć złotych, tym razem w trybie Underdog. Pierwszy raz chyba ten rewolwer widzę, szczerze mówiąc. Tutaj dual berety. No takie niby siedemnaście złotych, ale, ale bardzo ładne. Może bym nawet wypłacił, bo chyba nie mam żadnych aktualnie. I, i digielek. Dobra, zróbmy sobie może od razu tak, że te berety sobie wypłacimy. Już tak za pamięci. Aktualnie żadnych, żadnych nie mam. Polowałem na jakąś ładną M cztery. Aktualnie gram z Emperorem, Empressem? Chyba Emperor, tak, ta niebieska. Ale nic ciekawego nie ma takiego w miarę rozsądnych, e, osiągalnych, rozsądnych, no, takich osiągalnych kwotach. Natomiast też jeżeli sobie wydropicie e, kilka jakichś takich skinów, które są trochę warte ze względu na to, że, że są używane do kontraktów, ale, ale wam się nie podobają, możecie sobie je wymienić. Maksymalnie pięć można stakować i, e, i wymienić na jakieś inne. Dobra, poprzednio był Underdog, to teraz sobie dajmy klasyczną. E, I zagrajmy sobie może w, w taki sposób. Za pięćdziesiąt siedem złotych, jeden na jeden znowu. I zobaczmy, bo tym razem Botisamu, z nim się jeszcze dzisiaj nie pojedynkowaliśmy. Eee. No ale na razie, na razie wyrównanie. Uj, tutaj Umbik odjedzie mi chyba. Tak, no, co prawda różnica pięć złotych, ale mi też wypada ump. Ale lepszy na całe szczęście. Także, także udało się bota i samu porobić. No i też z, pięć, z sześćdziesięciu złotych sto trzydzieści prawie. I mamy już, mamy dwieście, dwieście pięćdziesiąt. Dobra, poprzednio był klasyczna, to teraz podmianka na underdoga. I zagrajmy sobie może w taki sposób. Dobra, i dajemy sobie jednego Tigera. One są... A no to jest procentówka, tutaj podaję, że dziesięć procent jest na, na coś mocniejszego. Więc liczmy, że... O, tutaj nawet ktoś do nas dołączył, więc może nasz rywal wydropi coś mocnego z tego Tigera. Na razie wygrywa. Fiu, fiu, fiu. Fiu, fiu, fiu. No Tiger nie oddał. Ale e, no, sama bitwa się zwróciła. To mnie najbardziej, to mnie najbardziej cieszy. Mamy już dwieście sześćdziesiąt złotych. Dajmy sobie klasyczną. E, klasyczną może Special Force'a po prostu jednego. A co? No już, już kliknąłem, no już co zrobić? I przegrywamy. Przegrywamy z botem fajnym. No zdarza się, zdarza się. Co zrobić? Dobra, no ale przy... skoro ten klasyk się nie udał, to może uda się kolejny. I zróbmy coś takiego. Nie wiem czemu, ale lubię tak od najtańszej do, do najdroższej mieć poukładane.
No na razie tak, no chyba to mamy, ale dwadzieścia pięć z pięćdziesięciu siedmiu niby wygrana, ale niestety co nie powiem, no taka średnio satysfakcjonująca. Um, dobra, zagrajmy sobie teraz może hmm, w taki sposób. Już sam odcinek trochę czasu też trwa, siedemdziesiąt trzy złote, czyli zejdziemy mniej więcej do tej stówy, czyli do tego, z czym, byś, z czym zaczynaliśmy. I będziemy sobie już kończyć. Uuu, no tutaj musi, bo to Botisamu musi coś ładnego wydropić, coś ładnego, no jamka ładna, ale, mm, ale mogła być lepsza. Eee, dobra, zróbmy sobie na zakończenie jeszcze raz to samo. Już czy się uda, czy się nie uda, to już będziemy kończyć. Jeszcze raz Botisamu, ale nie wróżę w chyba przyszłości tej bitwie, skoro wygrał z nami w poprzedniej, ale teraz może coś... No jest wygrana. Za czterdzieści siedem złotych mamy sześćdziesiąt sześć w balansie. Trochę tych punktów nazbieraliśmy też, jeżeli chodzi o te punkty, je się dostaje po prostu za otwieranie skrzynek. Można je wymieniać sobie na nagrody w postaci czy to już gotowych skinów, czy, e, czy jakichś e, skrzynek do otwarcia. W sumie możemy w takim razie takiego toksika jednego otworzyć, zobaczyć, co nam da i no nie powiem, jestem w szoku. Bo pierwszy raz się, pierwszy raz mi się zdarzyło, że z tych punktów coś takiego lepszego mi, mi wydropiło, bo sam ten toksik, on koszt, gdzieś tu był, gdzieś tu był. To nie jest też taka e, droga skrzynka, tak, no dziesięć złotych kosztuje. A i kałaszek za trzydzieści prawie e, udało się zdobyć. O, zapomniałem, e, zapomniałem kliknąć chyba wymianę. No dobra. Ja w takim razie Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Tak jak wspominałem, zapraszam na, na mojego Twitcha, gdzie streamy są praktycznie codziennie. I wiadomo, za, tak jak już chyba każdy, zachęcam do czy to komentarzy, czy łapkowania tego w górę, czy subskrybencji też, bo takie filmy z openingów trafiają na kanał dwa trzy razy w tygodniu. I co? Miłego dnia, cześć, hej, pa!